Dzień dobry, witajcie. Dziś krótki materiał, ale pomyślałam sobie, że warto choć trochę wspomnieć o kursie reedukacyjnym. Czym jest, ile kosztuje i jakie obejmuje treści. O tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam. Artykuł dziewięćdziesiąt osiem a ustawy o kierujących pojazdami mówi nam o tym, że kierowca lub osoba posiadająca pozwolenie na kierowanie tramwajem, która kierowała pojazdem w stanie nietrzeźwości, w stanie po użyciu alkoholu lub środka działającego podobnie do alkoholu, jest obowiązana po pierwsze poddać się badaniu lekarskiemu, badaniu psychologicznemu, w zakresie oczywiście psychologii transportu, oraz ukończyć kurs reedukacyjny w zakresie problematyki przeciwalkoholowej i przeciwdziałania narkomanii. No właśnie, czym ten kurs w zasadzie jest? Gdzie się odbywa? Ile trwa? No to po kolei. Dla kogo jest ten kurs? Kurs skierowany jest dla osób, które kierowały pojazdem w stanie nietrzeźwości, w stanie po użyciu alkoholu lub środka działającego podobnie do alkoholu i otrzymały skierowanie, decyzję starosty lub pisemną informację o konieczności odbycia kursu. W zależności po prostu, kiedy to się wydarzyło, bo od piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zmieniły się przepisy i starostwa wysyłają obecnie informacje o konieczności odbycia kursu, ale jeżeli ktoś posiada decyzję o skierowaniu, to ona też jest ważna i na jej podstawie też można zapisać się na kurs. Po co ten kurs? Celem kursu jest zwiększenie świadomości zagrożeń osób prowadzących pojazd pod wpływem alkoholu lub podobnie działających środków oraz negatywnych konsekwencji zachowań w aspekcie bezpieczeństwa zarówno innych uczestników ruchu drogowego, jak i samej osoby dopuszczającej się kierowania pod wpływem substancji ograniczających percepcję i możliwość właściwej tak naprawdę reakcji w sytuacjach występujących na drogach. Kurs oprócz badań psychologicznych i lekarskich jest obowiązkowym elementem dla osób chcących odzyskać prawo jazdy za jazdę pod wpływem. Gdzie się odbywa? Kurs ten przeprowadzają ośrodki ruchu drogowego. Ile trwa kurs? Kurs reedukacyjny jest prowadzony przez dwa dni, przez osiem godzin każdego dnia w te-, formie jakby wykładów, w grupach liczących nie więcej niż piętnastu uczestników. Ile kosztuje kurs? pięćset złotych. I cena ta jest sztywna, podana w rozporządzeniu ministra zdrowia w sprawie kursu reedukacyjnego. Była zmiana w tym rozporządzeniu w sierpniu tego roku i obecnie zgodnie z paragrafem trzecim wysokość opłaty za kurs reedukacyjny wynosi pięćset złotych, wcześniej było to czterysta.
Zdalnie czy stacjonarnie? Co do zasady kurs ten odbywał się stacjonarnie, jednakże przez okres pandemii wiele ośrodków zdecydowało się prowadzić go również w wersji zdalnej, w wersji online. Obecnie raczej powraca się do wersji stacjonarnej. Obecność na wszystkich zajęciach jest obowiązkowa i stanowi jedyną podstawę do wydania zaświadczenia o odbyciu kursu. Zaświadczenie otrzymuje się raczej dość szybko, często już następnego dnia roboczego, bo wiele spośród tych kursów odbywa się w weekendy. Co jest potrzebne, aby zapisać się na kurs? Najczęściej należy wypełnić wniosek, dokonać opłaty, należy mieć ze sobą oczywiście dowód tożsamości i otrzymaną od starosty decyzję czy informację, choćby do wglądu. Jaka jest tematyka? No, szczegółowy program kursu jest zaprezentowany w rozporządzeniu w sprawie kursu reedukacyjnego i mamy tutaj, że wykłady. Dzień pierwszy, tak? One obejmują głównie takie treści, tutaj spójrzcie sobie, bo nie będę tak literalnie wszystkiego czytać, co tutaj nam zawiera rozporządzenie. Wykład w zakresie podstawowych informacji dotyczących prowadzenia pojazdu po użyciu alkoholu lub środka działającego podobnie do alkoholu i on będzie obejmował zarówno omówienie jakby wpływu alkoholu, tak, czy środka działającego podobnie do alkoholu na właśnie sprawność prowadzenia pojazdu, różnego rodzaju mity, przesądy, stereotypy, jeżeli chodzi o prowadzenie pojazdu po użyciu różnych tutaj substancji. Mamy też jakby statystyki, tak, dotyczące tego zjawiska nietrzeźwości na, na drogach, czy, czy liczby wypadków i tak dalej. Omówienie oczywiście regulacji prawnych, jeżeli chodzi o tego typu zdarzenie. Jest też wykład poświęcony omówieniu powodów, tak, motywacji, dla których ludzie decydują się na prowadzenie pojazdu właśnie w stanie po użyciu, pod wpływem i tak dalej. Mamy też wykład dotyczący problemów związanych z używaniem alkoholu czy różnego rodzaju środków. Jest też mowa o piciu ryzykownym, szkodliwym, o uzależnieniu, o tym, jak duże to jest zjawisko. Mówimy o funkcjonowaniu osoby uzależnionej, jakie są zmiany w sferze i to poznawczej, i emocjonalnej, i behawioralnej. Mamy też wykład dotyczący jakby sposobów autodiagnozy, stylu picia alkoholu czy zażywania środków. I są to takie najbardziej popularne metody, które też pojawiają się często na badaniach psychologicznych, tak? Chociażby test AUDIT, tak? Czy test P U M, jeżeli chodzi o problemy em, zażywania marihuany. Więc właśnie takie różne testy do samooceny. I jeżeli chodzi o wykładowy dzień drugi, to tu mamy wykłady dotyczące na przykład odpowiedzialności, tak, żeby budować to pojęcie odpowiedzialności, czym ono jest. Jest też wykład dotyczący sposobów przeciwdziałania problemowi prowadzenia pojazdu po użyciu alkoholu lub środka działającego podobnie.
Także treści są bardzo, jak widzicie, zróżnicowane. Zwróćcie uwagę, że tematyka ta jest w wielu miejscach odpowiadająca też wiedzy, jaką posiada psycholog transportu. Stąd niektórzy z nas właśnie współuczestniczą jako jedni z wykładowców na takich kursach. To tak a propos tego, gdzie jeszcze psycholog transportu może znaleźć zatrudnienie i wykorzystać swoją wiedzę i doświadczenie. Mam nadzieję, że teraz temat tego, czym jest kurs reedukacyjny, do kogo jest skierowany, będzie dla Was jasny. Tyle ode mnie. Do usłyszenia, do zobaczenia.